Jak będziecie z tym zwlekać, jak wracają się do władzy, to za rok, jak dacie 20%, to tak jakbyście dali 0. No bo 20% prawie ma inflacja. A tak naprawdę z punktu widzenia przeciętnej polskiej nauczycielki i nauczyciela, ta inflacja jest dużo wyższa. Bo dzisiaj nauczycielkę nie stać na, znaczy stać na podstawowe rzeczy. Idzie do umownej Biedronki czy Lidla i kupuje podstawowe, no tak, żeby przeżyć. A w odniesieniu do tych produktów inflacja jest 30-35%. Więc nawet jeśli oni się obudzą i dadzą 20% dzisiaj nauczycielkom i nauczycielom, to to i tak będzie w sumie mniej, niż zarabialiście rok temu, kiedy i tak to było dramatycznie mało. Więc ja też jestem nauczycielem zawodu, jestem w stałym kontakcie i z pani związkiem, ale też z innymi nauczycielkami, nauczycielami, więc ja nie mam wątpliwości, że oprócz takiego alarmu na dziś, że to trzeba zrobić już i natychmiast, jak byłem ostatnio na Podkarpaciu, to miałem spotkanie między innymi z nauczycielami, kilkudziesięcioma nauczycielkami i nauczycielami. Tam <clears throat> główną ich troską, rozmawialiśmy długo, było nawet nie to, jak mało zarabiają, chociaż to ma bezpośredni związek, tylko jaka jest średnia wieku nauczycielek i nauczycieli. Jak jest minimalny zarobek młodych ludzi. No bo oczywiście, jeśli tak to ma wyglądać, że zawód nauczyciela będzie zawodem najmniej płatnym, najgorzej płatnym ze wszystkich zawodów, a w dodatku nauczycielki, nauczyciele też cierpią, bo tak, albo władza na nich napuszcza, albo się tak mówi, a dorabiają na korepetycjach. No, dorabiają, żeby przeżyć. Woleliby w szkole normalnie zarobić i nie musieli dawać tych korepetycji. Praca nauczyciela to naprawdę nie jest takie. I my byśmy wszyscy chcieli, żeby szkoła była miejscem, gdzie się uczy, a nie tylko przechowuje dzieciaki, a trzeba płacić z własnej kieszeni, żeby czegoś więcej je nauczyć. Więc jakby tu nikt nikomu łaski nie robi. Jeśli chcemy mieć dobrą szkołę i oczywiście wolną od Czarnka też, tam karta nauczyciela to jest jedna z mniejszych zbrodni na oświacie ministra Czarnka. Znaczy on ma na koncie naprawdę wyjątkową listę takich ustrojowych i merytorycznych łajdactw wymierzonych w istotę oświaty i w interesy naszych dzieci. Więc tutaj może pani na mnie liczyć, to znaczy to czasami mam wrażenie, że dzieci musieli mnie trzymać za ręce, żebym nie przesadził, jak myślę o takich postaciach jak pan Czarnek.
Für Deutschland.
Dzień dobry, panie przewodniczący.
Nazywam się Tomasz Buczek, jestem reprezentantem Podkarpackiej Konfederacji.
Ale cringe'uwa.
Ja na początku zaznaczę, że jestem tutaj między innymi dzięki panu, bo to przecież pana rządy doprowadziły do tego, że narodowcy wychodzili w marszach niepodległości na protesty przeciwko pana rządom. Ja sam byłem na proteście pod KPRM-em, kiedy pan był premierem, wraz z kolegami Krzysztofem Bosakiem, Robertem Winnickim. Koledzy byli wtedy przez policję za pana rządów zamykani. Zupełnie, zupełnie tak samo jak rolnicy.
Słuchajcie, kolega już wie, co część z Państwa myśli na temat jego kolegów, ale dajmy dokończyć pytanie.
Tak, dlatego, panie przewodniczący, ja powstałem, można powiedzieć, i Konfederacja poniekąd również z tego, że pan nas próbował zwalczać. Tak jak dzisiaj chociażby byłem świadkiem w Kielcach na protestach rolników, gdzie z panem Grynem i ludźmi od pana Gryna protestowaliśmy przeciwko fatalnym rządom Prawa i Sprawiedliwości. W Jasionce z rolnikami obrzuciliśmy ministra jajkami, bo to są fatalne rządy. Myślałem, że PiS dochodząc do władzy będzie ociupinkę chociaż lepszy od was, niestety nie był. Ale to, co chcę zapytać, pan dużo mówi, dziękuję, pan dużo mówi o pomocy rolnikom. Tymczasem przecież to na forum Unii Europejskiej zapadają kluczowe decyzje dla rolnictwa. Wiem, że tam jest pan komisarz Wojciechowski. Wiem, jak wygląda tutaj sytuacja z PiS-u, dokładnie z PiS-u. Również w niego celowałem, niestety się nie udało tymi jajkami. Szanowni Państwo, ale jedna najważniejsza rzecz. Przecież pan reprezentuje ugrupowanie i pana posłowie, którzy rządzą w Parlamencie Europejskim. I tak naprawdę co Parlament Europejski jest w stanie zrobić, zaoferować, czym wy się tutaj też zaznaczyliście na forum Parlamentu Europejskiego, żeby chronić polskie rolnictwo, bo wiem, że podobno pan mówi, ja tego nie słyszałem, że w czerwcu zeszłego roku pan mówił podobno o problemach rolników. Ja również w maju byłem na protestach, przepraszam, w maju byłem na spotkaniu w Sanoku z panem Kaczmarczykiem i byłem w sierpniu na spotkaniu z panem Kowalczykiem. Mówiliśmy wtedy, że otwarcie granicy na import z Ukrainą będzie dramatyczne. I jestem ciekaw, jakie pan proponuje rozwiązania i konkretnie co pan już zrobił i pana ugrupowanie.
Dziękuję. Słuchajcie, emocje są uzasadnione w polityce, ale oczywiście tym się jakby różnimy, jak wiecie, od naszych głównych konkurentów, od PiS-u, że nasze spotkania rzeczywiście są po to, żeby rozmawiać z ludźmi, także tymi, którzy mają zupełnie inny pogląd. Znaczy, wie pan, dlaczego my trzymamy mikrofon? Żeby mikrofon nie przyspawał się do ręki tych, którzy nie organizują tego spotkania. Jeśli chce pan robić wiec Konfederacji, na pewno znajdzie pan przestrzeń tutaj, na pewno przyjdzie też trochę ludzi, proszę się nie krępować, a ja panu obiecuję, że ja nie będę nadużywał mikrofonu wtedy, bo nie chcę być, proszę mnie dobrze zrozumieć, ale podejrzewam, że To zgromadzenie to nie jest zgromadzenie Konfederacji, które chciało wysłać pańskiego manifestu politycznego.
Was ein Strich.
I mówi pan, że pan jest działaczem Konfederacji, no to myślę, że pan jest jakoś czujnie obserwuje scenę polityczną. Mówi pan, że nie wie pan, czy ja w czerwcu krzyczałem w sprawie rolników i zboża ukraińskiego. To znaczy, to niech pan się zastanowi, czy pan dobrze wybrał politykę jako swoje główne zajęcie, bo nawet ja nie oczekuję, żeby pan śledził w mediach moje wystąpienia, ale po tym jak w czerwcu, dokładnie 6 czerwca na Dolnym Śląsku, razem z grupą rolników, od nich się dowiedziałem. Byłem na spotkaniu z nimi i oni mi to powiedzieli. I oni mi to powiedzieli. I 6 czerwca zwróciłem się do władz, żeby zaczęły zajmować się problemem ukraińskiego zboża. I muszę panu powiedzieć, dlatego się dziwię, że pan powątpiewa w to, że ja to w czerwcu powiedziałem. Widzi pan, ja panu powiem tak. Pan mówił dość długo i niekoniecznie na temat, ale ja cierpliwie słuchałem pana do końca. A ja bardzo chcę odpowiedzieć na pańskie pytanie i sprawia pan wrażenie bardzo niecierpliwego. Niepotrzebnie zupełnie. I kiedy w czerwcu zwróciłem się do polskich władz, żeby natychmiast zajęły się kwestią zboża. I podpowiedziałem rzecz najprostszą, ponieważ pan kłamie, mówiąc, że to Unia Europejska jest odpowiedzialna za problem zboża. Jakby pan nie nagrywał ludzi bez ich zgody, proszę nie nagrywać. Proszę nie nagrywać bez zgody. Tak, to my pana szanujemy, uczestniczy pan w tym spotkaniu, proszę szanować tutaj obecność. I oczywiście ta próba zrzucenia odpowiedzialności na Unię Europejską w kwestii zboża jest o tyle absurdalna, że to, że to zboże wjeżdża bez żadnej kontroli, jest łamaniem przepisów europejskich, a nie wykonywaniem przepisów europejskich. Każdy, kto ma elementarną wiedzę o Unii Europejskiej, akurat tu się nie czepiam, domyślam się, że pan, ponieważ pan reprezentuje ugrupowanie, według którego Polska ma być bez podatków, bez